Happening. Kolega Michał Grześkowiak zobrazuje, jak wygląda nasz polski system emerytalny.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Przygotowaliśmy taki mały happening. Pokażemy, jak mniej więcej wygląda nasze oszczędzanie, wrzucanie tych pieniędzy do wspólnego wora, z którego niby później mamy wszyscy korzystać, mieć emerytury, tak jak już kolega wspomniał wcześniej, żyć pod palmami, tak jak na przykład Niemcy czy Amerykanie, tak, którzy często na wakacjach, jak młodzi ludzie sobie jeżdżą, to widzą w okolicy starszych ludzi, którzy pochodzą na przykład z Niemiec, z Ameryki, Polaków starszych tam raczej brak. Pokażemy, dlaczego mniej więcej to tak wygląda. Poproszę kolegę Kamila, żeby podtrzymał ten wspólny worek. Może ktoś chciałby pomóc w eksperymencie i wrzucić pieniądze do wspólnego worka, przecież to taka ważna, bardzo ważna sprawa. Chodź, Kamilu. Zobaczmy, pod spodem mamy NFZ, ZUS, KRUS, emerytury pomostowe, nawet Ministerstwo Głupich Kroków się znalazło, nic w tym dziwnego. Ostatnio mamy Ministerstwo Lotów w Kosmos, czy jakoś tak. Nie wiadomo, czego po naszych rządzących się spodziewać. Tu kolega Jacek Wilk już pokazuje. Wrzucamy do wspólnego wora. Co się dzieje? No, te pieniądze gdzieś znikają, tak? One leżą na ulicy tutaj symbolicznie, ale one nie wpadają tam, gdzie wpadać powinny. Tych pieniędzy, tak jak już kolega Jacek Wilk i kolega Kamil Frydlewicz wspomnieli, tych pieniędzy tam nie ma. Państwo z roku na rok dopłaca do tego, żeby emeryci mogli dostawać te swoje emerytury. Mamy waloryzację emerytur co rok, może tam 20 zł podniesiemy, super, fantastyczna sprawa. Co to jest 20 zł? To jest nic, tak? Super, dziękuję. To jest koniec tego happeningu, tak? Ja przygotowałem jeszcze takie krótkie przemówienie, niestety będę się posiłkował kartą, tak dobrej pamięci nie mam, a dużo do powiedzenia. Tutaj jesteśmy nieprzypadkowo. Tak jak Państwo idą, niektórzy się interesują tym, co to robimy, niektórzy to zlewają za przeproszeniem. I irytuje nas polityka, tak? Tylko ja chciałbym powiedzieć jedno, to nie polityka nas irytuje. Tak naprawdę to, co nas irytuje, to są nasze pieniądze. Politycy sami nie mają nic. Oni za każdym razem, gdy czegoś potrzebują, zwracają się do nas nie z prośbą, tylko z przymusem, tak? Czy ktoś z Państwa próbował kiedyś odstąpić od tej umowy społecznej, jak to się ładnie nazywa, przy czym nie wiem, co to ma wspólnego z umową, dlatego że ja nic nie podpisywałem, zapewne Państwo też nic nigdy nie podpisywaliście, a jak mi się wydaje, umowa to jest coś, co podpisuje jedna i druga strona i obie są tym zainteresowane. Ja na przykład nie jestem zainteresowany pozostaniem w systemie emerytalnym, nie chcę płacić na ZUS, nie chcę, aby moje pieniądze trafiały do OFE, chciałbym odkładać sobie te pieniądze sam, tak jak podejrzewam większość ludzi, i niestety nie mogę. No proszę spróbować iść i powiedzieć to w urzędzie. No nie da się, tak? Mało tego, ten system, który teraz mamy, został wymyślony, ten system jest tak skonstruowany i jego podstawowe założenie jest takie, że osób pracujących jest znacznie więcej niż osób pobierających świadczenia. Niestety różne analizy prowadzą do takiego Do tego, że w 2060 roku na dwóch pracujących będzie przypadał jeden emeryt. To jest katastrofa. Proszę sobie wyobrazić, jak dużo pieniędzy wtedy będzie musiało trafiać z naszych kieszeni do tego wspólnego wora, rozsypywać się wszędzie po tych ministerstwach, a dopiero później trafiać do kieszeni emeryta. Te emerytury naprawdę będą bardzo niskie. Już teraz emerytury są bardzo niskie. No i teraz takie kilka kuriozalnych przykładów tego systemu, który mamy, tak? Rząd w latach 2010-2013 zabrał niemal 17 miliardów złotych z Funduszu Rezerwy Demograficznej tylko po to, aby łatać dziurę budżetową, aby ci dzisiejsi emeryci mieli z czego żyć. To pomyślmy sobie, co będzie za kilka lat, jak już teraz pieniądze, które były oszczędzane po to, żeby właśnie to, co stało się podczas wojny, czyli zaburzenia demograficzne, tak? Więcej ludzi umiera niż się rodzi, żeby to wyrównać. No już teraz pieniądze, które były przeznaczone na rok 2020, zostały nam zabrane. Nam, dlatego że one zawsze były z naszych pieniędzy. Tak jak na początku powiedziałem, rząd nie ma nic, wszystko co mają, zabierają nam. Jak im brakuje, to nie szukają oszczędności, zabierają więcej i tak jak to wszyscy widzimy, spokojnie sobie idziemy do pracy, nikt z tym nic nie robi, bo po co? Głosujmy przez 25 lat na tych samych. Wydawałoby się, że to idiotyzm, tak? Żądam zmian, a 25 lat głosuję na tych samych ludzi. No to jak można żądać zmian od tych samych ludzi, którzy od 25 lat nic z tym nie robią? Żadna z partii nie ma pomysłu na to, co zrobić z tym systemem emerytalnym. Przepraszam, są pomysły. Ostatnio podniesiono nam wiek emerytalny, tak? Mamy teoretycznie umowę społeczną. No i co się stało? Czy ja miałem wpływ na to, czy ja mogłem powiedzieć nie? No nie mogłem. Po prostu przyszli, powiedzieli dziękuję, do widzenia. Ludzie sobie żyją, normalnie, spokojnie sobie chodzą do pracy, tak fantastycznie, możemy pracować dłużej, ekstra. Drugi pomysł, no podniesienie składki. Co kilka lat podnoszą nam składki emerytalne i co ja mogę z tym zrobić? Czy mi się poziom życia podnosi? Czy ja widzę tych emerytów pod palmami na wakacjach? No nie widzę, no to z jakiej racji oni podnoszą te składki? A no dlatego, żeby właśnie tę dziurę budżetową łatać. Tak jak już kolega Jacek Wilk powiedział, system emerytalny, który mamy teraz, czyli ten cały ZUS, OFE i tak dalej, to jest co roku dotowane z innych podatków, nie tylko te składki emerytalne, rentowe trafiają do tego systemu, tam trafiają też pieniądze z różnych innych podatków i to jest niebezpieczne, bo nie po to i nie tak ten system był wymyślony. Jeszcze takie bulwersujące fakty to na przykład to, że jeżeli jestem sobie w małżeństwie, mój współmałżonek ginie, umiera, nie ma go nagle, tak? Czy on gromadził te pieniądze? No gromadził. A czy ja mam do nich prawo? No powiedzmy, dlatego że w tym momencie mogę albo pobierać to, co ja pobierałem do tej pory, te świadczenia, albo przejść bodajże na 85% tego, co ten mój współmałżonek pobierał. Czyli ja nie, mimo tego, że całe życie żyłem z jakąś osobą, ta osoba odkładała do tego wspólnego wora, ja nie mam prawa do tych pieniędzy. Może do części, ale to nie jest tak, że ja mogę brać to i to. Ja mogę brać albo jedno, albo drugie. Super, bardzo dziękuję rządzącym, to są moje pieniądze, co z tego, róbcie z tym, co chcecie, jasne.
Nowa Prawica jako jedyna uważa właściwie, że emerytów nie można grabić z tego, co już powinni otrzymywać, nie można łamać tej pseudo-umowy, nie można podnosić wieku emerytalnego. Jeżeli na coś się umówiliśmy, to tego się trzymamy i to jest złota zasada. Wspomniałem już o śmierci współmałżonka, do tego dochodzi na przykład dorabianie na emeryturze. Jeżeli, przeczytałem to wczoraj gdzieś, tak, jeżeli zarabiamy około 70% minimalnego wynagrodzenia, to świadczenie emerytalne, mimo tego, że jesteśmy już na emeryturze, wcale nam nie przysługuje w pełni, ono jest obniżane. No ale dlaczego? Przecież odkładałem, co miesiąc odkładam systematycznie pieniądze na składkę, no i co? No i nic, przyszedł ktoś z góry, powiedział, że nie możesz, bo jemu się tak wydaje. Także znowu mamy sytuację, kiedy ja odkładam, tam są moje pieniądze, a w rzeczywistości one gdzieś tam się rozsypują, ktoś tam coś z nimi robi, a ja nie mam nic zupełnie do powiedzenia. Teraz jeszcze na koniec, właśnie proszę zapamiętać to. Oni, czyli rządzący, nie mają zupełnie nic. Oni mają tylko i aż tyle, ile nam zabiorą. Z roku na rok zabierają nam coraz więcej. Czy nam się poziom życia podnosi? Mam wątpliwości. Na pewno nie emerytom. To właściwie wszystko, co chciałem Państwu powiedzieć. Proszę, abyście idąc dziś do pracy, przemyśleli sobie sytuację, czy zostać w ZUS, czy w OFE, ale pamiętali o tym, że ten wybór jest bez sensu. On jest bez znaczenia. Bo jeżeli odłożę sobie pieniądze do OFE, to tak jak kolega Jacek Wilk powiedział, fajnie, super, być może przyjdzie ktoś mądry, na przykład Janusz Korwin-Mikke albo kolega Jacek Wilk, tak, i powie, to są wasze pieniądze, one do was wracają, super, ja nareszcie będę mógł nawet tą skarpetę włożyć, ale przynajmniej to będą moje pieniądze i mogę zrobić, co z nimi chcę. Natomiast jeżeli ta ekipa dalej będzie rządziła, to za rok znowu nam zabraknie, dziura budżetowa się powiększy, żeby nie przekroczyć tego progu ostrożności. Cudowni rządzący bardzo sympatycznie, z uśmiechem na twarzy powiedzą nam, sorry, taki mamy klimat, zabieramy te pieniądze, no trzeba się ze wszystkimi dzielić. Do kogo to trafi? No na pewno nie do tych ludzi, tak już pokazywaliśmy, gdzie te pieniądze trafiają. Straszna sytuacja, także proszę się zastanowić, ZUS albo OFE, ale tak naprawdę wybór i wolność jest wtedy, kiedy my mamy na to wpływ. My na to wpływu nie mamy. Wolność jest wtedy, kiedy ja decyduję o swoich pieniądzach. Dziękuję Państwu bardzo.